Pozwana w tej sprawie mówi składającej petycję, że chciałaby zabrać dzieci na rejs statkiem. W tej sprawie nie było zgody. I to zasadniczo odnosi się do prób pozwanej, by utrudnić rolę rodzicielską składającej petycję. To wszystko o tym właśnie mówię.
Najbardziej szokujące fakty o śmierci Anny Kepner na statku wycieczkowym ujawniono nie przez F B I, lecz w zeznaniach złożonych w sądzie rodzinnym na Florydzie podczas walki o opiekę nad dziećmi. Macocha Anny, Chantel Kepner, została zmuszona do składania zeznań pod przysięgą na temat decyzji podjętych podczas tego rejsu. W tym pozostawienie trójki nastolatków samych w jednym kabinie, pominięcie dawki przepisanych leków na noc oraz fakt, że żadna osoba dorosła nie sprawdziła, co się z nimi dzieje w noc, kiedy Anna zmarła. Teraz ta prawna walka powróciła na salę sądową z dramatyczną nową eskalacją. Wydano wezwania do sądu o dokumentację opieki nad dziećmi i akta szkolne, ujawniając lata historii rodziny opinii publicznej. Wyjaśniamy, co te nowe dowody mogą ujawnić na temat śledztwa, czego opinia publiczna nie widzi. Zajmujemy się sprawą zgłoszoną przez Law and Crime. Jestem Krzysztof Stewart. Śmierć Anny Kepner na rodzinnym rejsie rozdarła jej rodzinę. A teraz ta tragedia wywołała oddzielną, burzliwą walkę prawną, która ujawnia nowe, niewygodne prawdy o tej rodzinie. To miało być świętowanie, wakacje patchworkowej rodziny na statku Carnival Horizon wypływającym z Miami na sześciodniowy rejs po Karaibach. Po powrocie statku do portu Annę Kepner wyniesiono w worku na zwłoki. Dzisiejsze przesłuchanie nie dotyczy wniesienia zarzutów karnych. Jeszcze nie. Przesłuchanie, które śledziliśmy, dotyczy sprawy o opiekę, która jest oddzielna od sprawy Anny Kepner, ale kilka osób zaangażowanych w obie sprawy się pokrywa. Dlatego warto to śledzić, gdy czekamy na szczegóły dotyczące śledztwa w sprawie śmierci. Teraz, w dążeniu do ustalenia, czy dom jest bezpieczny, dowiadujemy się o potencjalnie chaotycznych decyzjach podejmowanych wokół Anny w jej ostatnich godzinach. F B I potwierdziło śledztwo dotyczące śmierci osiemnastoletniej Anny Kepner z Titusville na Florydzie, szkolnej cheerleaderki, która po ukończeniu szkoły planowała wstąpić do marynarki wojennej Stany Zjednoczone Ameryki i zostać funkcjonariuszem służb mundurowych. Jednak podczas gdy F B I kontynuuje to śledztwo, nie ujawniono żadnych szczegółów publicznie. Ta cisza tylko podsyciła pytania i liczne spekulacje w internecie, zwłaszcza po tym, jak lekarz sądowy z Florydy uznał śmierć Anny za zabójstwo przez uduszenie mechaniczne. Za chwilę porozmawiamy o tym, co to oznacza. Ostatnie przesłuchanie w tej sprawie o opiekę ujawniło, że trójka nastolatków została pozostawiona sama w jednej kabinie. Szesnastoletni przyrodni brat Anny, który jest teraz podejrzanym w sprawie jej śmierci, jak się dowiedzieliśmy. Według macochy Anny opuścił tej nocy ważne lekarstwo. Lek o nazwie klonidyna. To jest na bezsenność. Dowiedzieliśmy się też, że nikt dorosły nie sprawdził trzech osób w tej kajucie w noc śmierci Anny.
Wiemy, że jedynymi dwiema osobami, które według ustaleń były w kajucie, gdy Anna zmarła, byli Anna i jej szesnastoletni przyrodni brat. Drugą osobą w tej kajucie był biologiczny brat Anny. Ale jak podobno twierdzi, słyszał tylko zamieszanie, być może kłótnię zza drzwi. Teraz usłyszeliśmy również, jak adwokat podejrzanego przyznał w sądzie, że aktywnie rozważane są zarzuty karne, mówiąc:
Nie jesteśmy teraz pewni. Nie jesteśmy pewni, co zrobi F B I, czy zostaną postawione zarzuty federalne, czy sprawa zostanie przekazana stanowi.
A teraz nowe doniesienia dodały kolejny wymiar tej sprawie. Po raz pierwszy od śmierci Anny Kepner jej szesnastoletni przyrodni brat, opisywany w dokumentach sądowych jako podejrzany, został widziany publicznie. Według ekskluzywnych doniesień Daily Mail nastolatek mieszkał spokojnie na wiejskiej posiadłości krewnego na Florydzie, podczas gdy władze federalne rozważają ewentualne zarzuty. Daily Mail podaje, że miejsce pobytu chłopca było przez tygodnie ściśle strzeżone i objęte oświadczeniem zabraniającym rodzicom ujawniania lokalizacji komukolwiek poza organami ścigania. Umowa zabrania też przenoszenia chłopca bez pisemnej zgody drugiego rodzica. Na początku miesiąca reporterzy Daily Mail zauważyli nastolatka wychodzącego z odosobnienia, sprzedającego drewno opałowe przy stoisku niedaleko domu krewnego, z czapką z daszkiem naciągniętą na twarz. Chłopiec rozładowywał drewno z terenowego pojazdu i sprzedawał je w pięciu wiązkach podczas wyjątkowo zimnego okresu. Gdy reporterzy podeszli do niego i zapytali o śmierć Anny Kepner, nastolatek podobno zamarł i powiedział tylko: wolałbym nie rozmawiać. Po czym wziął wizytówkę i szybko odjechał w dół żwirowej drogi. Daily Mail podaje, że po około trzydziestu minutach na odosobnioną posesję przyjechały dwa radiowozy, by obserwować miejsce, ale nie dokonano aresztowań. Osoba bliska rodzinie Anny powiedziała portalowi, że byli wściekli, pytając, dlaczego nie postawiono zarzutów i wyrażając frustrację, że podejrzany, cytuję, chodzi na wolności. Daily Mail podaje również, że oboje rodzice określili swojego syna jako podejrzanego w dokumentach sądowych związanych z trwającym sporem o opiekę. W jednym z dokumentów śmierć Anny określono jako podejrzewane morderstwo. Portal poinformował również, że Anna wróciła do wspólnej chaty po kolacji szóstego listopada, mówiąc, że źle się czuje i już nigdy nie opuściła pokoju. Według anonimowych źródeł cytowanych przez Daily Mail, jej ciało zostało odkryte następnego dnia przez stewarda, owinięte w koc, przykryte kamizelkami ratunkowymi i ukryte pod łóżkiem. Te szczegóły nie zostały oficjalnie potwierdzone przez F B I. Dziś przesłuchanie zostało wznowione z nową strategią. Adwokatka macochy Chantel Kepner wystawiła wezwania do sądu, żądając zeznań i dokumentacji od Departamentu do Spraw Dzieci i Rodzin Florydy, a także od pracowników liceum Anny Kepner w Titusville na Florydzie. To nie są zwykłe prośby.
Wezwanie do Departament do Spraw Dzieci i Rodziny żąda wieloletniej dokumentacji tej rodziny, akt śledczych, notatek medycznych, sięgających nawet do dwa tysiące siódmego roku. Szkoła Anny została zobowiązana do przekazania list obecności i raportów dotyczących zachowania innych dzieci w domu. Sędzia już odrzucił prośbę macochy o utajnienie tych dokumentów, co oznacza, że wszystko, co zostanie przedstawione, będzie publicznie ujawnione na jawnej rozprawie. Więc co wie opieka społeczna? Co zauważyli nauczyciele Anny? Chodzi o zbudowanie szerszego obrazu środowiska, w którym żyła Anna. Zeznania podczas ostatniego przesłuchania nakreśliły obraz, szczerze mówiąc, niestabilnego domu. Starszy przyrodni brat Anny, nie będący podejrzanym w tej sprawie, osiemnastoletni Andrzej Hudson, zeznał, że kiedyś został złapany w duszenie i unieruchomiony przez swoją mamę, Chantel Kepner, oraz biologicznego ojca Anny, Krzysztofa Kepnera. Teraz ten prawny manewr jeszcze bardziej odsłania kulisy tego świata, ponieważ rodzina Anny walczy o dzieci, które zostały. I to wszystko dzieje się teraz na jawnej rozprawie, ponieważ sędzia już odrzucił prośbę macochy Anny o utajnienie tych akt i zachowanie ich w tajemnicy. Jeszcze raz chcę jasno powiedzieć, że rozprawa dotycząca opieki nad dziećmi jest oddzielna od śledztwa w sprawie śmierci Anny. Przeanalizujemy, co oznacza nowy etap rozprawy i co może ujawnić o sprawie pełnej pytań i małej liczby odpowiedzi. Możesz się teraz zastanawiać, jak śmierć na statku wycieczkowym prowadzi do wezwań do sądu dla nauczycieli i pracowników opieki społecznej. Wszystko sprowadza się do tej patchworkowej rodziny i jednego pokoju na tym statku wycieczkowym. Po śmierci osiemnastoletniej Anny Kepner w jej kabinie w listopadzie, F B I skoncentrowało się na jednym podejrzanym. Przynajmniej tego dowiedzieliśmy się podczas tej rozprawy o opiekę, a tym podejrzanym jest szesnastoletni przyrodni brat Anny. Nie postawiono mu zarzutów. Jeśli to się zmieni, może być sądzony jako nieletni, więc nie ujawniamy nazwiska. Ale jeśli to się zmieni, nie tylko was o tym poinformujemy, ale też powiemy wam trochę więcej o tym, co o nim wiemy, jeśli będzie sądzony jako dorosły. Śmierć Anny została uznana za zabójstwo przez uduszenie mechaniczne. Mówiąc prościej, był to duszenie. Według źródeł ciało Anny znaleziono owinięte w koc, przykryte kamizelkami ratunkowymi i schowane pod łóżkiem. Ale podczas gdy to śledztwo ucichło, prawne wstrząsy nastąpiły błyskawicznie. Nastolatek podejrzany o udział w sprawie jest synem macochy Anny. Jej imię to Chantel Kepner. Teraz Chantel i jej były mąż, którego imię to Tomasz Hudson, od ponad roku toczą brutalną walkę o opiekę nad dzieckiem. Kiedy Hudson dowiedział się, że ich syn, który nawiasem mówiąc jest podejrzany o zabójstwo, mieszkał w domu z jego małą córką, natychmiast udał się do sądu, domagając się pilnej opieki nad dzieckiem. Ta walka o opiekę dotycząca bezpieczeństwa żyjących dzieci stała się publicznym oknem na to, co stało się z Anną i w jakim świecie żyła. A obraz z tego okna jest bardzo sprzeczny, ponieważ z jednej strony mamy dziadków Anny, którzy byli na tym rejsie i opisali Annę oraz jej przyrodniego brata, który jest teraz podobno podejrzanym, jako dwie krople wody.
Połączyli się w patchworkowej rodzinie, tworząc prawdziwą relację brata i siostry. Tak wynika z wywiadu, którego udzielili A B C News. Ale są też osoby, które twierdzą, że znają Annę Kepner i jej przyrodniego brata, który jest teraz podejrzanym. Ojciec byłego chłopaka Anny powiedział Inside Edition, że przyrodni brat był obsesyjnie nią zainteresowany, a Anna się go bała. Twierdzi nawet, że pewnego razu jego syn był świadkiem, jak przyrodni brat wszedł na Annę podczas rozmowy FaceTime, gdy ona spała. Za każdym razem, gdy Chantel Kepner, macocha i jej były mąż mają spór dotyczący decyzji wychowawczych, a ta sprawa staje się publiczna, ta rozprawa dotycząca opieki nad dzieckiem, w pewnym sensie pomaga nam to lepiej zrozumieć, co mogło się wydarzyć na statku wycieczkowym. Tak więc po złożeniu wezwań do sądu wszystko było gotowe na rozpoczęcie dzisiejszej rozprawy, która zaczęła się od obszernego oświadczenia otwierającego ze strony adwokata Thomasa Hudsona. To Chantel, były mąż Kepnera. Pamiętaj, że sednem tego pilnego wniosku jest egzekwowanie planu wychowawczego. Twierdzi, że Chantel systematycznie uniemożliwiała mu kontakt z dziećmi przez ponad rok. Ale budując tę sprawę, adwokat wskazuje na schemat podejmowania ważnych decyzji bez zgody lub wiedzy ojca. Twierdzi, że decyzje te są częścią procesu alienacji. I według jego mowy otwierającej, najbardziej rażącym przykładem tego schematu jest rejs rodzinny w listopadzie. Ten, który zakończył się tragedią. Powiedział sędziemu, że kiedy Chantel Kepner poinformowała Tomasza Hudsona, że zabiera dzieci na rejs międzynarodowy, on wyraźnie nie wyraził na to zgody. Przenieśmy się na salę sądową. To adwokat Scott Smith argumentuje, że brak zgody na tak ważną międzynarodową podróż jest częścią szerszych działań mających na celu odsunięcie Tomasza Hudsona od roli ojca.
Co dzieje się od połowy do maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku? Odpowiadająca w tej sprawie informuje wnioskodawcę, że chciałaby zabrać dzieci na rejs. W takim razie to jest związane z tym rejsem, prawda? W tym przypadku chodzi tylko o to, że wniosek nie wyraża zgody, a nie o inne wcześniejsze zarzuty. I to w zasadzie dotyczy prób uczestników, by zasadniczo udaremnić rolę rodzicielską wnioskującego w tej sprawie. To wszystko, o tym tylko mówię. Nie było zgody, to wszystko, nie chodzi o nic innego.
Adwokat Chantel Kepner, Millicent Athenasin, przedstawiła zupełnie inny obraz. Twierdziła, że jej klientka przestrzegała wszystkich postanowień sądu na każdym etapie, także decyzji o wejściu na pokład Carnival Horizon. Według tej adwokatki plan wychowawczy podpisany przez oboje rodziców nie wymagał zgody Thomasa Hudsona na tę podróż. Wymagał jedynie powiadomienia. Oto jej argumentacja.
I ostatnia rzecz, i wiem, że nie jesteśmy tu, żeby rozmawiać o niefortunnym rejsie, ale kiedy on mówi, że robi to tylko w celu uzyskania zgody, jeśli ponownie przeczytasz ten sam zmieniony plan wychowawczy, który podpisali, jest tam wyraźnie napisane, że ona nie potrzebuje jego zgody. Jest zobowiązana poinformować z sześćdziesięciodniowym wyprzedzeniem o zamiarze wyjazdu dzieci za granicę, co zrobiła niezwłocznie.
Masz więc sprzeczne argumenty prawne co do zasad wyjazdu. Następnie przesłuchanie skupiło się na zeznaniach o środowisku w domu. Andrzej Hudson, starszy przyrodni brat Anny, ma osiemnaście lat. Nie mówimy o podejrzanym o rzekome zabójstwo Anny, ale ten osiemnastolatek złożył zeznania. Jego zeznania nie dotyczyły rejsu, ale ukazały konflikt w rodzinie w miesiącach przed tym wydarzeniem. Opisał incydent z kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, siedem miesięcy przed rejsem, gdy jego mama, Chantel Kepner, i jej ówczesny chłopak, Krzysztof Kepner, niespodziewanie zabrali go ze szkoły do Titusville wbrew jego woli. Podczas przesłuchania szczegółowo opisał wydarzenia z samochodu.
Co się wydarzyło tego dnia?
Byłem wezwany do sekretariatu i początkowo nie wiedziałem, o co chodzi, więc yy, przyszedłem bez swoich rzeczy. Moja mama przyszła po mnie, więc musiałem wrócić do swojej klasy i zabrać swoje rzeczy. A kiedy wysiadłem z samochodu z nimi, poprosili mnie, żebym oddał im swój telefon. I wyłączyli mój telefon, a potem powiedzieli mi.
Pozwól, że na chwilę się zatrzymam. Czy gdy cię wezwano, chodziło o biuro prasowe?
To było do recepcji biura głównego.
W momencie, kiedy zostałeś wezwany, czy twoja mama w ogóle ci coś powiedziała? Na przykład, dlaczego przyszła do szkoły?
Nie, proszę pana.
Czy wiedziałeś lub miałeś jakieś pojęcie, że twoja mama tego konkretnego dnia przyjdzie do szkoły po ciebie? Nie.
Proszę pana.
Byłeś zaskoczony, gdy zobaczyłeś tam swoją mamę?
Tak, proszę pana.
Czy Krzysztof Kepner też tam był?
Nie pamiętam, czy był wtedy w biurze, ale na pewno w samochodzie.
A więc ty, matka Chantel, odprowadziła cię z biura do pojazdu Krzysztofa Kepnera?
Tak, albo to był jej pojazd, ale tak.
A co się stało po wejściu do pojazdu?
E, poprosili o mój telefon, zabrali mi go, wyłączyłem go.
Czy twój telefon ma urządzenie śledzące?
Tak.
Czy urządzenie śledzące o zasięgu trzysta sześćdziesiąt metrów działa, gdy telefon jest wyłączony?
Nie, z tego co wiem, nie działa.
Mogłeś wtedy skontaktować się z ojcem lub kimś innym i przekazać, co się działo?
Chciałem spróbować napisać krótka wiadomość tekstowa, a do mojego taty, ale nie mogłem, bo mieli mój telefon. Nie mogłem się z nikim skontaktować.
Chciałeś wtedy jechać z mamą i Krzysztofem Kepnerem?
Nie, proszę pana.
Czy to było wbrew twojej woli?
Tak, proszę pana.
A co się stało, gdy już byłeś w pojeździe i wtedy zacząłeś?
Dałem im swój telefon, wyłączyli go. Powiedzieli mi, że gdziekolwiek jadę, mam tutaj zacząć szkołę od nowa, co było sprzeczne ze wszystkim, o czym rozmawialiśmy. Powiedziałem mu, że nie zamierzam i próbowałem wysiąść, gdy się zatrzymywaliśmy.
Przerwę ci, czy kiedykolwiek próbowałeś sobie zaszkodzić? Albo popełnić samobójstwo?
Nie, proszę pana.
Jaki był pana zamiar, gdy próbował pan wysiąść z pojazdu, kiedy się zatrzymali?
Próbowałem wysiąść z pojazdu, żeby nie mogli mnie zabrać od wszystkiego.
A co wtedy zrobił Krzysztof albo Kepner?
Przytrzymali mnie przy siedzeniu, a on ramieniem za kark przycisnął do przedniego siedzenia. Ona też mnie tam przytrzymywała.
Czy twoja matka była nadal z przodu, czy już z tyłu?
W tym czasie przeszła na tylne siedzenie i zaczęła mnie trzymać.
A co dokładnie Krzysztof Kepner zrobił ze swoją ręką?
Objął mnie ramieniem za szyję, jakby dociskając do fotela.
Czy twoja głowa była zwrócona w stronę przedniego siedzenia?
Tak, proszę pana.
I czy byłeś przytomny przez cały czas? Czy może straciłeś przytomność?
Wydaje mi się, że straciłem przytomność raz lub dwa w drodze tam.
Andrew Hudson zidentyfikował go jako Krzysztofa Kepnera, to biologiczny ojciec Anny. To zeznanie zostało przedstawione, aby pokazać schemat zachowań i niestabilność, dodając kolejny argument do stanowiska ojca, że dom był niestabilnym środowiskiem. To obraz konfliktu rodzinnego, który stanowi tło dla decyzji podjętych kilka miesięcy później na statku Carnival Horizon. To już wszystko w sprawie przedstawionej przez Law and Crime. Subskrybuj nas na YouTube i Spotify. Jestem Krzysztof Stewart. Do zobaczenia.